Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, drugi celnik. Bardzo często spotykamy się z tą Ewangelią, z tą przypowieścią i mamy się skonfrontować z własnym życiem, z własną postawą modlitewną. Czy tak jak faryzeusz chcemy postawić się przed Panem Bogiem w jak najlepszym świetle i pokazać Panu Bogu, jacy to wspaniali jesteśmy, jak to wiele dobrego czynimy. Czy też może chcemy jak faryzeusz zawstydzić się przed Panem Bogiem naszą słabością, naszym grzechem, przyznać się do naszych przewinień, do tego, że nie jesteśmy tacy, jacy powinniśmy być, że nie za każdym razem wypełniamy Boże przykazania, że nie jesteśmy wierni Ewangelii, do czego Jezus nas wzywa. Myślę, że w tym okresie Wielkiego Postu częściej jednak staramy się właśnie przyjąć tą postawę celnika, celnika pokornego, który nawet wstydzi się wznieść swoje oczy ku niebu, ale jednocześnie wie, że to właśnie Bóg okaże mu swoje miłosierdzie, wejrzy na tę jego modlitwę pełną pokory, pełną żalu. Zresztą my też w okresie Wielkiego Postu bardzo często modlimy się do dobrego Boga słowami: przepuść, Panie, przepuść ludowi Twojemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Kiedy rozważamy też drogę krzyżową, przecież mówimy: któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Przyzywamy też krwi Chrystusa, która wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, przypominając sobie, że my jesteśmy słabi i grzeszni. Każdego dnia o godzinie 15, kiedy wspominamy godzinę męki Chrystusa na krzyżu, wiemy, że On to uczynił z miłości dla nas, żeby dźwignąć nas z naszych słabości. Pamiętajmy, że przed Panem Bogiem nie musimy nikogo udawać, że przed Panem Bogiem możemy stanąć takimi, jakimi jesteśmy naprawdę. W brudzie naszych grzechów, w brudzie naszych słabości, w brudzie naszych niedomagań. Jeżeli staniemy przed Panem Bogiem uczciwie, takimi, jakimi jesteśmy, to wtedy będziemy mogli naprawdę doświadczyć Jego miłosierdzia. Jeżeli będziemy się idealizować przed Panem Bogiem, to jedyne, co zyska na takiej modlitwie, to nasza pycha. Będziemy jeszcze bardziej pyszni.
A Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Tak jak czytaliśmy w księdze Ozeasza, Bóg pragnie naszej miłości. Miłości, a nie krwawej ofiary. Cokolwiek czynimy, cokolwiek robimy, mamy czynić z miłością. Nie po to, żeby się innym przypodobać, nie po to, żeby mieć jakieś zasługi, ale po to, by to wypływało właśnie z pragnienia naszego serca, z czystej miłości, jaką mamy wysłużoną na modlitwie w obecności przy samym Panu Bogu. Wejdźmy więc dzisiaj też do świątyni. Stańmy na modlitwie. Stańmy w pokorze naszych serc, przyznając się dobremu Bogu do naszych słabości i przewinień. A z pewnością On nas umocni swoją łaską i miłosierdziem, byśmy mogli osiągnąć chwałę świętości, byśmy mogli z dumą iść przez życie, wiedząc, że mamy wielkiego Boga. Nie mów Bogu, że masz problem, ale powiedz swojemu problemowi, że masz wielkiego Boga. Z takim założeniem do świątyni przyszedł celnik. Z takim założeniem idźmy też my, wiedząc, że Bóg nas umocni i uzdrowi nas swoją łaską.